Zawsze do końca walka, tak jak, jak, jak w życiu bywa, cel, zwycięstwo, pierwsza liga.
Cześć, siemaneczko, witam was w moim pierwszym odcinku z kariery Wigrami Suwałki. Będzie to moja nowa seria na moim kanale. Będzie to już druga seria, jeżeli chodzi o mój kanał. Pierwszą serię na pewno dokończę z, z Wolfsburgiem, no ale to będzie po kolei. Czasami tu Wolfsburg, czasami Wigry, Wigry. I tak jest. Musiałem zmienić na Stadion Miejski w Suwałki zamiast w Suwałkach, ponieważ w Suwałkach się nie zmieści, bo już próbowałem, już chyba drugi raz to nagrywam. No więc yy, gramy na tym, na zawodowcu cztery minuty i mam nadzieję, że wam będzie tak pasowało. Dalej. No i nazywamy się tak jak, tak jak w klubie Wolfsburg, czyli Adrian Wolter, może być. Polska. No mam nadzieję, że spodoba się wam ta kariera. Dużo pisało mi osób, żebym zaczął karierę Wigrami Suwałki. No naj, najlepiej właśnie z tego dodatku zacząć karierę, ponieważ
Welcome to.
ponieważ więcej ludzi moim zdaniem będzie też to oglądało, bo no bo jeżeli chodzi na przykład o Wolfsburg, no to pewnie większość ogląda tam z FIFA piętnaście, chociaż nie powiem, bo nie widziałem za dużo tam odcinków z FIFA piętnaście Wolfsburgiem. No cóż, zaczynamy Wigrami Suwałki. Jest pierwszy dzień okienka transferowego. Cel w Krajowym Pucharze do jednej szesnastej. Ważne informacje, parę słów, wątpię. Cel widzę, o. Sezon na zakończenie sezonu w środku tabeli. Okej, mam nadzieję, że dotrzymamy słowa. No, z takimi pieniędzmi, co mamy sto tysięcy euro, wątpię, żebym kogoś kupił. Zobaczmy, tak jest, sto tysięcy euro. Spróbujemy. Coś słyszałem, że nie wiem, czy to prawda, ale piłkarz Legii Warszawy, Warszawa, Legii Warszawa ma przejść do, dalej, bo już nie wiem, do Wigry, Wigry Suwałki. Ale czy to prawda? Zobaczmy, może jakiegoś tam zawodnika z, z Ekstraklasy znajdziemy. Musiałem zaktualizować tutaj Ekstraklasę, pierwszą ligę i drugą ligę. Oryginalne, oryginalną tabelę oczywiście. No i sprawdźmy.
Kogo tutaj byśmy mogli sobie Mizgała, spytamy się. Pytanie. Yy, tu Radowicz oczywiście nie. Michał Żyro. On oczywiście będzie dużo kosztował. Efir do wypożyczenia. Ile? Zobaczmy. Krótkie. Cały sezon. Zobaczymy. Efira na wypożyczenie. No, przeważnie będę brał tutaj na wypożyczenie albo szukał kogoś bez kontraktu. Guilherme na wypożyczeniu w Legii. Alan, środkowy obrońca, też do wypożyczenia. Zobaczmy, spytamy się. Cały sezon. Okej. Jeszcze zobaczmy Lechia Gdańsk, może nie, ale Lech Poznań. Douglas, Formela na wypożyczeniu, fajnie, naprawdę. Będzie fajnie mieć Formelę w, w naszym klubie. No i nawet Kownacki jest na wypożyczeniu, jeszcze lepiej. Tego chłopaka na pewno bym chciał. Chociaż nawet byśmy mogli się spytać, ile on kosztuje. Klasen, Iniać, Burić, Burić tu nie. Iniać. Zaproponujemy mu angaż, może by przyszedł, ale ło, to za dużo mu nie damy. trzy tysiące, pięć procent wystarczy. Może przyjdzie do naszego zespołu. Kogo tu jeszcze mamy? E, Możdżeń, Możdżeń. Kolejny zawodnik bez kontraktu, co już jest wiadomo w Lechii Gdańsk. Wątpię, żeby przeszedł, lecz no zobaczymy. Jak wiecie, po tym dodatku mam y, aktualizację, y, czyli że sezon dwa tysiące czternasty piętnasty, y, dlatego też przeniosłem Wigry Suwałki do pierwszej ligi, bo widziałem, że są. No i zaktualizowałem wszystko tak jak jest. Fajnie, mam nadzieję, że wam się spodoba ta seria. No cóż, kogo tu jeszcze mamy? Kotorowski, to nie. Linetti. O nie, jest na wypożyczeniu, chociaż miałem jakąś tam nadzieję. Dobra, sprawdźmy jeszcze Lechia Gdańsk. Yy, Frankowski. Przemysław Frankowski, to nie. Buzała, Buzała. Dobra, to na razie wszystko. Zobaczymy, będziemy kontynuować. No i pierwszy mecz. Jak dobrze widzę, to jest Hoffen. Nie, to nie będzie chyba Hoffenheim. czterysta pięćdziesiąt tysięcy euro. Dawid Kozna- Kownacki. No to na pewno nas by nie było stać, bo my mamy tylko sto tysięcy euro.
O, przyjęta. Dimitri Inać. trzy tysiące. Ale, ale. Zaakcept... O, ho, ho. No, powiem, że jestem zadowolony. Dawid Kownacki. Nie, gdzie jest Kownacki? Czemu tutaj jak klikam Dawid Kownacki, to mi Efir? A, dobra, to już zresztą. Gdzie jest Kownacki? Efir. Aha! Rozumiem, bo tu mam wszystkie te. Aha, ogarniam. Dobra. Kownackiego wypożyczyliśmy na cały sezon. Alana też na sezon. No, żebyśmy mieli tu jakąś ekipkę. Na razie brak. Oj, tu muszę tutaj pozmieniać naszą, nasze finanse. Ohoho, czy byśmy, byśmy mieli jeszcze jakiegoś zawodnika? Nie do końca. Ciężko będzie jeszcze jakiegoś tutaj zawodnika. O, to dużo brakuje. siedemdziesiąt siedem euro, fajnie. Formella, ok, ale tego na pewno już sobie nie kupimy. Formella co możemy kupić? Znaczy, przepraszam, wypożyczyć. No cóż, będziemy mieć chociaż Formelę, odrzucimy. Zobaczymy jeszcze, może dostamy, dostaniemy jakieś e, oferty sprzedaży. Ale wątpię, nie chciałbym jeszcze tutaj nikogo sprzeda- sprzedawać. No i pierwszy mecz zagramy. O, otrzymano kontrofertę. Ale nie, nie, nie. My raczej nie będziemy chcieli możdżenia. Z kim to zagramy? Będzie to zespół... Zobaczmy tutaj. Mun. Możemy z Monachium? Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem, co to będzie za zespół. Zrobimy tutaj rotację składu. No i zagramy pierwszy mecz. Pierwszy mecz sparingowy. Kolejny już sobie będziemy symulować. No i zaczniemy dzisiaj jeszcze naszą pierwszą ligę. Zobaczymy później, z kim zagramy. Zagramy na pewno inną formacją, bo tam mi coś tu nie pasuje. Może z dwoma napastnikami Formella bym mógł zagrać dzisiaj z Kownackim. Fajny, fajnie było, Kownacki może się rozwinie, tak jak Formella. Rok starszy jest Formella, ale to już mi tu nie przeszkadza. Pomian, lewy pomocnik. Tutaj mamy prawego pomocnika, tutaj mamy S P D, czyli tak, ale, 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 czy mamy dwóch S P D? Spróbujemy radio, radio.
Okej, Radio sobie tutaj będzie pykał. Salika na bramce. No i możemy zaczynać nasz, nasz pierwszy mecz z Wigrami Suwałki. O, zobaczmy stroje. Mamy domowe, wyjazdowe, fajne. E, gramy, tak jest, Monachium, tak jak mówiłem. No i zapraszam was na skrót meczu. Jeszcze tutaj sobie zagramy o piętnastej, bezchmurnie. Zapraszam was na skrót meczu na Stadionie Miejskim w Suwałkach. Wigry zagrają z, z Monachium. No nie wiem, jak można nazwać ten zespół, ale dobra, zapraszam. W dzisiejszym spotkaniu Wigry Suwałki podejmą na swoim stadionie H S V Monachium. Tak myślę, że to jest, tak się nazywa ten zespół, no, na Stadionie Miejskim w Suwałkach. Kibice tutaj już od godziny czekają na to spotkanie. No i przywitanie obu drużyn. No i dwa e, transfery, wypożyczenia. Kownacki oraz Formela zawitali w klubie Wigier. No i mam nadzieję, mie, znaczy zarząd klubu Wigier Suwałki mają nadzieję, że podołają temu, jakiemu cele jest y, sezon, czyli w środku tabeli. No i arbiter Filippo Giacchelotti, Włochy. Sędzia z Włoch specjalnie przyjechał, no zobaczymy. No i jedenastka Wigier: Salik, Bogusz, Lauryn, Alan, Bartkowiak, Karankiewicz, Romachów, Pomian, Radzio, Kownacki i Formela. Trener Adrian Wolter. No i teraz jedenastka Monachium: Kirali, Wojtkowiak, Bulow, Schwab, Steinhardt, Stach, Wenekwest, Stoppelkan, oj, nie doczytałem, Adlung, Ludwig i Hein. A, zapomniałem, że Wojtkowiak gra w tym klubie. No i rozpoczynamy pierwszy mecz, pierwsza piłka, zaczynamy. Dośrodkowanie! Jeszcze tutaj Karankiewicz. Karankiewicz, dobrze skrzydłem. Karankiewicz. Karankiewicz uspokaja do Adlunga. Adlung. Nie, przepraszam, to Bogusz. Spokojnie. Alan. Też przyszedł z Legii Warszawy na wypożyczeniu. Kownacki. Kownacki. Aj, dobrze chciał do Formeli. Pomian. Pomian. Dośrodkowanie. Formela. Aj, wybicie. No i koniec pierwszej połowy spotkania. Wigry Suwałki po pierwszej połowie remisuje z Monachium. No, była jedna tam dogodna sytuacja, jak sami widzieliście. Tutaj jest jeszcze powtórka strzału. No, przeciwników tego jednak nie nagrałem.
Obrona Kiraliego. Nic ciekawego takiego nie było. Zrobimy parę zmian. Mam nadzieję, że to przyniesie jakieś skutki. Wenger, Wenger sobie weźmie, wejdzie, przepraszam. Jeremianko, co tu mamy? Już szybkiego. Mackiewicz. Mackiewicz wejdzie zamiast Radzio. Mm, zrobimy jeszcze inną formację. cztery trzy trzy może nie, ale, ale tutaj jeszcze jakąś swoją będziemy mieć ofensywnie taką formacją na pewno teraz zagramy. Mam nadzieję, że od razu lepiej zagrają piłkarze Wigier Suwałki. Alan na razie się dobrze spisuje. Formela Kownacki troszeczkę gorzej. No i zaczynamy drugą połowę. Na stadionie miejskim w Suwałkach na razie jest zero zero. Miejmy nadzieję, że będą jakieś dogodne sytuacje. Zapraszam. A i teraz był strzał. Zobaczmy w powtórce. Dośrodkowanie. Strzał z główki Formeli i rzut rożny. Zobaczmy, jak to wykorzystają zawodnicy Wigier. Kownacki, strzał prosto w bramkarza. Ależ bramka Karankiewicza, proszę Państwa, w osiemdziesiątej pierwszej minucie. jeden do zera dla Wigier Suwałki. Ależ to było piękne, to co zrobił Karankiewicz. Zobaczmy tutaj pięknie. No przelobował bramkarza, nie wiem jak on to zrobił, ale pięknie, pięknie. I wygrywamy jeden do zera od osiemdziesiątej pierwszej minuty. Minucie. Tak jest, koniec spotkania. Wigry Suwałki wygrywają pierwszy mecz sparingowy u siebie na stadionie miejskim w Suwałkach. Najlepszym zawodnikiem został Alan, chociaż nie miał nic zbyt dużo do roboty. osiem osiem ocena, no i ładnie, osiem trzy ocena Karankiewicza. Kownacki siedem zero, Formela sześć dziewięć, no i tutaj resztę sami widzicie. No i pierwszy mecz towarzyski. Wygraliśmy jeden do zera po pięknej bramce, jak sami widzieliście. Kogo to było? Karankiewicza, tak jest, Karankiewicza. Prowadzenie kadry, wątpię, żebym prowadził kadrę. No i symulujemy sobie te dwa spotkania. I zobaczmy, zaraz się dowiemy, kim z kim zagramy. O, tutaj jeszcze zagramy sobie Puchar Polski. I pierwszy mecz ligowy zagramy u siebie z Chrobrą M Z K S Chrobry Głogów, tak jest. No i symulujemy to spotkanie. Zobaczymy, jak spiszą się nasi zawodnicy na wyjeździe z Miren. No, ciekawy.
Mamy dziesiąty dzień okienka transferowego, no i gramy kolejne spotkanie. Oferta transferowa za Mackiewicza. Zobaczmy, Mackiewicz, okej. Powiem jeszcze tak, może dam, oj nie, sto tysięcy. Starczy. Powinno starczyć sto tysięcy. Trenerze Kamiński chciałby wyjść w tym spotkaniu. No dobrze, zrobię jakąś rotację. Po ostatnim meczu uu, forma spadła, niestety. No ale yy, jak on miał? Kamiński chyba. Tak jest, Kamiński. No dobra. Ojeju. piętnaście ogółem. Dobra, ja nic nie mówię. Eee, dobra, okej, symulujemy to spotkanie. No i kolejny mecz zagramy sobie chyba Puchar Polski i tak właśnie zakończymy to spotkanie od kolejnych odcinków. Kolejny przegrany mecz niestety. No ale dobra, to już zresztą e, Kamiński oczywiście dziękuję. No i z kim zagramy? Jeszcze nie ma. Terminarz Wigry Suwałki. A zobaczmy sobie naszą tabelę ligową. A tu nie, Puchar Polski, to nie to. Nasza pierwsza liga. Arka, Chojniczanka, Chrobry, Dojlkan, Drutex, Flotta, G K S, G K S, Miedź, Olimpia, Pogoń, Sandecja, Stomil, Termalica, Widzew, Wigry, Wisła i Zagłębie. Jak widziałem, Termalica i Wisła Płock są tam na czele w pierwszej lidze, jeżeli chodzi na prawdziwo, a nie w Fifie. Oczywiście. No i czternasty dzień okienka transferowego. sto tysięcy Mackiewicz, czy chyba tak Mackiewicz odejdzie z Wigier Suwałki. Tak jest. Mackiewicz odchodzi z Wigier Suwałki, no i my musimy na tym skorzystać. Na pewno kogoś sobie wypożyczymy. Eee, z Ekstraklasy oczywiście. Zobaczmy, kogo tu mamy. Z Cracovii Kraków. Jeszcze zobaczymy później z Wisły i później jeszcze raz z Lechii Gdańsk. Ale teraz zobaczmy, kogo tu mamy. Przemysław Kita, to nie napastników już raczej nie. Żytko też nie. Jarabika, Angusz, Angaż, przepraszam. No dobra, spróbujemy mu dać. Może przyjdzie z, a, z Cracovii. Kraków, środkowy obrońca. O, kolejny. dwa tysiące. Tego Bernhard znam. Znam go. E, Wiem, że on dobrze gra, więc fajnie jakby dołączył do naszego zespołu. I jeszcze Śląsk Wrocław, właśnie. Jak wiem, to Sebastian Mila odszedł do Lechii Gdańsk. Hyun, Hyun. O, ale co jeszcze tutaj? Paweł Uliczny. Kto to jest? To to jest. Szybki nawet. No, bym mógł sobie go wypożyczyć. Spytamy się. Dobra. Klemen. Klemen tu jeszcze jest. Ja cię. Właśnie, Marco Paixão. Spytamy się, ale on będzie na pewno dużo. Flavio Paixão. Kolejny zawodnik. Yy, kogo tu jeszcze mamy? Machaj. Nie, nie będę machał dzisiaj nim. Jednak Klemena spytamy się o angaż. Znaczy nie spytamy, tylko damy mu propozycję angażu. No i nie, nie będę patrzył więcej zespołów. To co miałem, to się pytałem. Czy dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy euro. Zobaczmy, Wigry Suwałki z nadzieją, że Marco Paixão dołączy. Nie. Jednak nie dołączy. Chrobry Głogów, nowa oferta klubu Wigry Suwałki przyjęta. Klub Wigry Suwałki zaakceptował wreszcie ofertę transferu za sto tysięcy euro i Karol Mackiewicz opuści ich szeregi. Teraz dwudziestodwuletni ofensywny pomocnik będzie występował w barwach klubu Chrobrych Głogów. No, moim zdaniem dobra oferta. Śląsk Wrocław zaakceptowana. Ale jeszcze, jeszcze chwila i Arabika. O mojej przyszłości. Olszewski pewnie. Dobrze, Paweł Uliczny na lewą pomoc. No i czekamy, z kim zagramy. Jestem ciekaw. Przyjęta Kelemen. Kelemen? Kogo tu jeszcze mamy? Bernhard. A, Bernhard. <clears throat> Przepraszam. Y oczywiście muszę tutaj zmienić y, nasz budżet. Bernhard Holender. Jeszcze za mało mamy. Mam nadzieję, że mi wystarczy. Nie, wystarczy mi spokojnie. Okej. No i Edgard Bernhard. Na... Kupujemy sobie go. dwadzieścia osiem lat, może być. Już na niego nie będzie stać, niestety. Ale na razie nic. Nic poza tym, może jakaś przyjdzie oferta. Jeszcze nie wiemy, w, czy... W, przepraszam, w drugiej rundzie z kim zagramy w Pucharze Polski. Cavani, Aguero. No im dowiedzieliśmy się, Kolejarz Stróż. Tak jest, gramy z Kolejarzem Stróż. No i to będzie nasz ostatni mecz. Tutas chce sobie zagrać. Oferta transferowa, Makradze. Sprzedamy sobie go. Czemu nie? Chociaż... Chociaż, chociaż, chociaż tak, sprzedamy sobie go. Mamy przecież Kownackiego i Formele.
Zawodnik sprzedany, mam sugestię, spoko. Zagramy inną formacją na pewno kolejny raz. I to będzie formacja taka. Będzie grał Formela Tutas. Tutas chce zagrać, ale, ale, ale Formela Tutas, Tutas. Hmm, ile on ma lat? Dalej Tutas, gdzie jesteś? dwadzieścia dziewięć lat. Formela zagra z Tutasem, na razie tak zostawię. Na lewej pomocy zagra y, Uliczny, Paweł Uliczny. sześćdziesiąt cztery przyspieszenia, szybki może być. Pomian, y, Olmienowicz tutaj nie, wystawimy najsilniejszą pomoc. Bernhard też, o, ale ma atrybuty fizyczne, no powiem, że on na pewno się nam przyda. Bogusz tutaj na środku obrony, Alan na bramce Salik. No i takim zestawieniem zagramy z kolejarzem Stróżem. Druga runda Pucharu Polski. Wigry Suwałki zagramy tak, tak, trzeci komplet nawet mają fajnie. Aha, trzeci komplet dwa nawet. Nie, to takim, albo? Dobra, takim. No i gramy pierwszy mecz u siebie na Stadionie Miejskim w Suwałkach o godzinie dwudziestej. Wigry Suwałki zmierzą się z kolejarzem Stróżem. Zapraszam. No i tak, zaczynamy Puchar Polski. W dzisiejszym spotkaniu Wigry Suwałki podejmą kolejarz Stróże na swoim stadionie miejskim w Suwałkach. Będzie to pierwszy mecz Wigier Suwałki w Pucharze Polski. Druga runda rozpoczyna się w Polsce. No i jak widzieliśmy, Arka Gdynia e, też będzie grała. Przepraszam, pomyłka. E, nie o tym mowa. Chciałem powiedzieć, że dużo zespołów z pierwszej ligi będzie grało w drugiej rundzie Pucharze Polski. No ale czego się dziwić. No i nowe nabytki w Wigry Suwałki. Będzie to Bernhard zakupiony przez... E, znaczy e, angaż podał, e, Wigry podały angaż Bernhardowi. No i przywitanie Dworaczyk, Polak, sędzia. No i jedenastka Wigier Suwałki: Salik, Bogusz, Alan, Żebrowski, Widejko, Bernhard, Karankiewicz, Atenkowicz. Yy, kogo tam jeszcze mamy? Uliczny, Tutas i Formela. Takim zestawieniem będzie grał zespół yy, Wigry Suwałki. Teraz kolejarz Stróże: Radliński, Gryźlak, Koj, Markowski, Walencia, Kowaleński, Bocian, Jany, Nitkiewicz, Hałas i Adamek na ataku, a trenerem jest Przemysław Cecherz. Rzut karny, faulowany Bernhard, ładnie ominął paru zawodników, ale jednak Zobaczmy to w powtórce. No troszeczkę kopnięty tam był piłkarz yy, Wigry Suwałki. No i Formela. Formela, czy, czy to będzie wykorzystał Formela? Tutaj jeszcze tutaj jednak Bernhard. Bernhard, czy wykorzysta? Bernhard. Bernhard broni! Niestety niewykorzystany rzut karny przez piłkarzy Wigier Suwałki, ale nie poddawają się. Formela, Formela, ajajaj, jeszcze tutaj blisko dojścia. Gol, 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 gol. Tutas w trzydziestej trzeciej minucie spotkanie, spotkania daje prowadzenie Wigier Suwałki. No i zobaczmy w powtórce, jak ładnie tutaj akcję rozprowadzili piłkarze. Formela ładnie tutaj podał do Tutasa i ten ładnie wykorzystał sam na sam z bramkarzem. Oleż bramka w czterdziestej piątej minucie. Tutas piękną bramką za szesnastu metrów przyjął piłkę. Zobaczmy to w powtórce. Asysta kogo tam, nie pamiętam, chyba Formeli, tak, Formela asysta i tu za szesnastu metrów ładnie lewą nogą pociągnął. No i dwa do zera. czterdziesta piąta minuta spotkania, no i zaraz koniec meczu. Tak jest, skończy, yy, przepraszam, koniec połowy, tak jest, skończy się tam połowa i po dwóch bramkach yy, Tutasa w czterdziestej piątej i trzydziestej trzeciej minucie spotkania yy, Wigry Suwałki na razie prowadzą. Jeszcze tutaj obroniony rzut karny przez Radlińskiego. Tutas tutaj powtórka bramki, ładnie tutaj strzelił. Kozłowała się ta piłka, ciężka do obrony, no i tutaj za szesnastu metrów lewą nogą, ładne okienko. Tyle z tych powtórek. Zrobimy jakąś zmianę. Na razie dwa zero, więc możemy zagrać troszeczkę inaczej. Szkoda, że tutaj nie mamy nigdzie tego. No i robimy zmiany. Bartkowski wejdzie zamiast Widejko. No i kogo tu jeszcze wpuścimy? Tego na pewno nie. Chyba zostawimy tak jak jest skład. Żadnej rotacji nie zrobię. Na razie dobrze gramy. dwa do zera wygrywamy z Kolejarzem Stróżem. No i kontynuujemy mecz. No i teraz rzut wolny dla Wigier. Czy będzie jakaś kartka? Jest żółta kartka dla Koja. Moim zdaniem zasłużenie. Tutaj no widać, wypchnięty był nasz zawodnik. Rzut wolny Bernhard będzie wykonywał.
No i dośrodkowanie, Formela wyskakuje, Atancakowicz, strzał obok bramki. No i koniec spotkania, Wigry Suwałki pokonują dwa do zera Kolejarz Stróże. W drugiej połowie nie było nic ciekawego, naprawdę nic. Nic ciekawego, jeszcze tutaj powtórki i gole Tutasa. Zobaczmy jeszcze raz. Pierwszy gol, drugi. No i tutaj parę strzałów w drugiej połowie, ale to nie było godnej uwagi. Jeden strzał tam był w bramkarza. No i Tutas został zawodnikiem meczu. Bardzo zasłużenie, dobrze, że go wystawiłem. No i w Pucharze Polski zaraz zobaczymy, jak tam poszło innym drużynom. Hmm, Puchar Polski, ale, ale, ale nie ma tutaj, jest, może będzie tutaj w kalendarzu. Zobacz terminarz. Arka pokonała dwa zero, Znicz pokonał dwa jeden Dolcan, G K S dwa zero, Raków trzy jeden, Olimpia pokonała Legionowe, Pogoń Siedlce przegrała z Polonią Warszawą dwa do jednego, Widzew Łódź trzy zero pokonało Wisłę Puławy, my dwa do zera z Kolejarzem Stróże, no i Termalica pokonała Wisłę Płock jeden do zera. No i tak kończymy mój pierwszy odcinek z kariery Wigrami Suwałki. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Dziękuję za obejrzenie. Do zobaczenia. Cześć.